Jak skutecznie zabezpieczyć rower na zimę? W szczególności jak masz rower elektryczny, to obejrzyj ten odcinek, ponieważ zła pielęgnacja baterii albo jej kompletny brak może sprawić, że rozczarujesz się następnej wiosny. Jednym z najbardziej kosztownych elementów roweru elektrycznego jest bateria i silnik. Silnik nie wymaga takiego pieczołowitego pielęgnowania zimą, bo tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby nie został ubrudzony solą, tym błotem pośniegowym oblepiony na zimę, no bo może tu tam dojść do jakichś zwarć, rozpuszczenia aluminium na płytkach i tak dalej. Natomiast bardzo kosztownym elementem jest również bateria. I to ona zabiera sen z powiek wszystkim producentom, kiedy przychodzi zima, nieopróżniony został ich magazyn z rowerów elektrycznych i trzeba przezimować bezpiecznie. Kiedy rowery są w tych pudełkach, to trzeba mieć pewność, jaki jest poziom naładowania tej baterii. Ale jeśli jesteś użytkownikiem tego roweru, to możesz w banalny sposób to zrobić. O co chodzi? Po ostatniej jeździe w ciągu sezonu nie doprowadź do tego, że zostawisz rozładowaną tę baterię w piwnicy, w garażu, na balkonie, gdziekolwiek. Co należy zrobić? Sprawdzić poziom naładowania. Jeśli jest 100% po ostatniej jeździe po naładowaniu, perfekcyjnie. Jeśli tego nie masz pewności, pójdź do roweru, sprawdź, jaki jest poziom naładowania. Bateria nie powinna zostać na poziomie załóżmy 20%. Dlaczego? Co się może wydarzyć i po co jest ten poziom naładowania? Najlepiej jakby było na poziomie od 80 do 100% i najlepiej jest ją naładować bezpośrednio po ostatniej jeździe, póki jest ona rozgrzana, bo najdłużej trwa proces rozgrzania ponownego tej baterii, tych ogniw w środku, żeby przyjmowało odpowiednią temperaturę. Po co ten prąd w tej baterii? Bateria jest zbudowana w taki sposób, że w środku jest tak zwany BMS, Battery Management System. To on zarządza rozprowadzaniem prądu po baterii podczas ładowania. To on zarządza tym, żeby bateria się równo rozładowywała, kiedy jest to potrzebne. On zarządza też tym, kiedy na przykład na noc wpadnie Ci do głowy zostawić baterię do ładowania na cały wieczór, noc i do poranka, że bateria kiedyś skończy się ładować, to żeby nie wybuchła, kiedy będzie dalej prąd do niej dostarczany, bo to nie ma sensu. Dlatego właśnie też ten BMS jest zainstalowany w baterii i on cały czas potrzebuje pobierać trochę prądu.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Jeśli tylko masz taką opcję, wyciągnij baterię z roweru. Z większości rowerów Marina możesz wyciągnąć baterię, nie możesz tylko z Fairfaxów na Bafangu i ze Stinsonów. Najbezpieczniej jest po naładowaniu taką baterię wyciągnąć i położyć w temperaturze pokojowej. Najlepiej zakres temperatur 10-30 stopni jest dla baterii. Odłożysz i masz święty spokój. No ale dobrze, jeśli nie masz bezpiecznego miejsca do przechowywania takiego roweru z wyciągniętą baterią, należy zabezpieczyć tutaj to na przykład folią stretch, jakąś czymkolwiek, żeby tutaj nie naleciało wody do tych złączek. Oczywiście jak masz takiego Rift Zone'a, z którego wyciągasz baterię, to zakrywasz od dołu klapkę i wychodzisz i masz święty spokój. Natomiast trzeba tutaj mieć to na uwadze. Dlaczego nie powinna ona zostawać w zimnym, czyli poniżej 10 stopni? A jeśli już, to naładowana? Ponieważ może dojść do hibernacji baterii, jeśli będzie nienaładowana. Hibernacja polega na tym, że po prostu w głębokie uśpienie wejdzie bateria i żeby ją włączyć, to musisz to oddać do profesjonalnego serwisu. Zdarza się też, że bateria może mieć w środku spuchnięte ogniwa. Spuchnięte ogniwa mogą być w wyniku tego, że będą one albo zmrożone i ta chemia zwariuje w środku, albo przegrzane też za bardzo. Więc dlatego ważny jest zakres temperatur, na których pracuje ta bateria i jest przechowywana. Kolejna bardzo ważna rzecz z rowerem elektrycznym jest taka, żeby go nie zostawiać wystawionego na opady deszczów. Tak na stałe, gdzieś na przykład na balkonie, czy też żeby śnieg na nim nie leżał. Oczywiście wszystko jest zaizolowane, ale jeśli będziesz trzymać go na balkonie i nie masz innego bezpiecznego miejsca, warto zaopatrzyć się we wszelkiego rodzaju pokrowce, takie jak na motocykle, skutery i tak dalej. W sklepach internetowych jest tego cała masa, są też na rowery dostępne. Zakryj ten rower na zimę, żeby sobie bezpiecznie spędził ją, żeby ta woda na niego nie kapała, żeby się nie roztapiała i tak dalej. Ważna rzecz. Jeśli jeździłeś, jeździłaś intensywniej na rowerze z pełnym zawieszeniem, ale też z klasycznym, jeśli nie planujesz oddać roweru do serwisu na przegląd po całym sezonie, do czego zdecydowanie zachęcam, żeby zaprowadzić rower do serwisantów, najlepiej teraz, najlepiej zimą, kiedy oni potrzebują jednocześnie mieć stałych zleceń, a ty nie będziesz musiał nie wiadomo ile czekać, musiała czekać na obsługę tego. Jednocześnie tam się świeży przepływ gotówki zawsze przyda, ale jeśli mimo wszystko planujesz w domu samemu zabezpieczyć taki rower, na co warto zwrócić uwagę? Jeśli jesteś purystą, to warto, żeby rower był umyty zawsze, a jeśli nie myjesz go zawsze, to chociaż umyj go na zimę. Ja stosuję akurat Juicy Luba, ale warto zwrócić uwagę, żeby preparat, który stosujesz do mycia roweru, był biodegradowalny, żeby ci nie zażarł ogródka albo trawnika przed blokiem czy przed domem, bo wszyscy ci nagle przestaną lubić. Możesz stosować klasyczne szczotki, możesz stosować dedykowane. Twoja sprawa, ale warto to zrobić na zimę, bo potem taka opona szybciej niszczeje, jak nie jest dobrze umyta. A jeśli jest gdzieś przecięta, to ty tego nie dostrzeżesz i na wiosnę będzie to bolesne. Jednocześnie część sklepów ma taką zasadę, że jak klient im przyprowadza rower brudny, to dwukrotnie podnoszą cenę za usługę serwisową. I nie ma się zresztą co dziwić, kto by się chciał taplać w czyichś brudach, prawda? Można zacytować klasyka, daj temu chwilę poleżeć, tak? On by jeszcze tu dołożył swój epitet. W szczególności rowery, które są z pełnym zawieszeniem i mają większą obecność z błotem, brudem i syfem, albo myjesz go na szybkości na myjkach ciśnieniowych. We wszystkie osie obrotu, które są w rowerze, tak samo też i suport, co prawda tutaj jest suport zintegrowany z silnikiem, ale też w pedały, czy to w łożyska w pieście, warto wpsikać płyn penetrujący. Tego typu penetratory wpsikuje się we wszystkie otwory, w które mogło wejść błoto w takich miejscach i one wyprowadzają cały brud na zewnątrz i zostawiają w środku film, w związku z czym brud, wilgoć, woda, wszelkiej maści problemy, które mogłyby sprawić, że rower na wiosnę będzie miał trzeszczące łożyska albo rozwalone kompletnie, to usuwa. To jest dobre na cały sezon do pielęgnacji, a jeśli nie stosowałeś tego przez cały sezon, to chociaż na koniec sezonu to zrób. Nie stosujemy WD-40. Jest ten preparat, który tu widzisz, ten JL69 z Juicy Luba. Wygląda jak WD-40, natomiast WD-40 jest odradzane, ponieważ może sprawić dużo więcej szkody niż pożytku. Ten preparat teoretycznie działa jak WD-40, ale nie zostawia tego filmu smarującego na tym wszystkim. Ogólnie WD-40 nie jest zalecane do rowerów, chyba że są dedykowane preparaty do rowerów. Dalej, po umyciu rower warto osuszyć łańcuch i nasmarować go oliwką, żeby tam też się rdza nie dostała. Jaką oliwkę stosujesz, twoja sprawa. Mi to chodzi o to, żeby rower był odpowiednio zabezpieczony. Kolejna rzecz. Jeśli masz rower w systemie bezdętkowym, z tak zwanym mlekiem, Dowiedz się u tego, jeśli nie pamiętasz, jakie to jest, dowiedz się u kogoś, kto Ci wykonywał ten system bezdętkowy, jakiej marki jest tu mleko, ponieważ mleko, jeśli jest na bazie amoniaku, to ono wysycha po 3 miesiącach. Jeśli jest na bazie bezamoniakowej, to nawet jego trwałość, tak jak w tym Tire Juice, w Juicy Loopsie, to jest 7 miesięcy. Czyli jeśli była ostatnia dolewka w marcu, kwietniu, to warto kupić kolejną dolewkę i dolać do opony, żeby tam nie powstała bezczelna skorupa, która kompletnie nie będzie nic uszczelniać. Dolewa się to w banalny sposób poprzez wykręcenie wentylka. Kolejna ważna rzecz. Po całym umyciu obejrzyj sobie ten rower, czy przypadkiem guma nie ma jakiegoś przetarcia, czy na pancerzu nie ma jakiegoś zagięcia. Sprawdź, czy na wszystkie zębatki równo wchodzi łańcuch. Sprawdź, czy nie wydaje dziwnych pisków rower podczas hamowania i nawet z góry patrząc na zacisk możesz zobaczyć, czy dużo tam jest okładziny na klocku hamulcowym, która ma hamować. Jeśli tego nie ma, oddaj rower do serwisu. Naprawdę. Niech fachowcy obejrzą ten rower i zadbają o jego kondycję, by na wiosnę można było wsiadać na rower i swobodnie z niego korzystać. Jeśli są jeszcze jakieś rzeczy, które uważasz, że należy zrobić, zapraszam Ciebie do napisania komentarza. Natomiast w opisie znajduje się lista serwisów Marin Bikesa, do których możesz też się udać i tam oddać rower do naprawy sezonowej. Wszystkiego dobrego, hej!